Na Bałtyku jest krótka fala sztormowa. Też jest niebezpieczny akwen. Tutaj znowu się wydłuża i troszeczkę łagodniej to przechodzimy. Nie ma takich uderzeń w burtę czy to w dziób. Jak kładziemy się na lewą, na prawą burtę, to tak w miarę, w miarę spokojnie. Bez żadnych szarpnięć. No zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Na razie kierujemy się we właściwym kierunku do Bergen. Jutro tam dotrzemy, o ile to się uspokoi. Chyba że w nocy da nam bardziej popalić. Inaczej by to wyglądało, jeżeli byśmy szli cała naprzód, to te uderzenia fali w burtę, w dziób by były mocniejsze i to by statkiem trzepało, ale tu nie chodzi o efekty, tu chodzi o bezpieczeństwo e, przede wszystkim ludzi i no i statku, żeby nie połamać, nie uszkodzić. Na pierwszym miejscu są ludzie, załoga, a potem jest statek. Także nie ma tutaj kozaków. Trzeba wszystko dokładnie przemyśleć i nie za wszelką cenę naprzód. No może to się uspokoi, zobaczymy, ale, ale jak na razie płyniemy bez większych strat, także wszystko jest pod kontrolą. Dobrze, że jesteśmy z ładunkiem, to siedzimy nisko. Nie jest tak odczuwalny ten sztorm.